Cześć, dzień dobry. W Szumilesie. Słuchajcie, dziurę mi w moim wielkim bebzonie wiercicie, żebym wam pokazał łąki kwietne i co tam u nich słychać, jak to wygląda. Ja tak niechętnie, no, bo tak, miałem pokazać, jak już będzie pięknie, ładnie, jak z obrazka na tych aukcjach, z których kupowałem te nasiona na łąkę kwietną, gdzie po prostu kwiatek na kwiatku, nic innego nie ma, pięknie, kolorowo i w ogóle. No ale nie wiem, czy doczekam do tego momentu i czy on się w ogóle pojawi, bo po prostu na razie jest trochę lipa z tym, jak dla mnie. Nie znam się na tym kompletnie i w mojej ocenie to bardzo kiepsko wyszło. Dla tych, co nie oglądali, powiem tylko tyle, że to no, było posiane to na terenie takim zachwaszczonym, tylko przejechane glebogryzarką, wysiane i troszeczkę tam zgrabione. Podlewałem bardzo rzadko, bo później już troszeczkę zaczęło padać też, więc nie starałem się tutaj jakoś szczególnie. Chwasty nie były wybierane. Chciałem, żeby to była prościutka metoda, bo jeżeli by się sprawdziła dobrze, no to wtedy super, prawda? No wiadomo, że trochę chwastów będzie, ale no, byłoby to zachęcające dla tych, którzy dopiero zaczynają, tak jak my tutaj. I teraz tak, ja się przejdę, pokażę Wam te łączki, opiszę, jakie to były mieszanki, tak pi razy drzwi, znaczy nazwy tylko, i z jednej Wam przeczytam skład tej mieszanki, bo na niej jest najwięcej kwiatów. No ale ja się na tym nie znam. Jestem tempakiem w tej dziedzinie totalnym i zwyczajnie pokażę Wam, co z taką naszą metodą na odwal się tutaj wyszło, a nie wyszło za wiele, więc nie ma za bardzo się z czego cieszyć póki co. Chociaż pojawiło się trochę gatunków jakichś, mam nadzieję, kwiatów, których nie mieliśmy na działce i to tak wzrokowo jestem w stanie ocenić, natomiast no jakby mało tego wszystkiego jest i dosyć dużo chwastów, to tych chwasty chociaż z brzegu takie co niektóre może postaram się pousuwać. Chwastami nazywam te rośliny, które po prostu tu rosły wcześniej i odbiły z powrotem i rosną dalej, a nie były w tym miejscu pożądane jakoś szczególnie. Więc mamy te cztery łączki. Widzicie, tutaj jest teren po skoszeniu, więc widać to tym bardziej. Tu mamy jedną łączkę, każda ma około tam coś pomiędzy 10 a 15 metrów. Tak tam 12-13 średnio mają te łączki. Tu jest druga, może tutaj przejdę, będzie trochę lepiej widać to. Trzecia, czwarta. Może zacznę od najgorszej, a najpierw, znaczy najgorszej na tę chwilę przynajmniej według laika, czyli mnie. Najpierw powiem Wam, co i jak było siane. Tutaj była wysiana łączka, nie łączka, tylko mieszanka kwiatów miododajnych, niby taka jakaś tam Bees Universe nazywała się, coś takiego. Tutaj mieliśmy mieszankę kwiatów polnych na tereny podmokłe.
Tutaj mieliśmy tak zwaną łączkę kwietną, a na końcu jest na tereny suche też mieszanka kwiatów miododajnych niby. Aczkolwiek my mamy właśnie raczej, jeśli chodzi o te terminy, w których sialiśmy, a było to zdecydowanie za późno wysiane, no ale już nie chcieliśmy czekać do przyszłego roku, to my mamy tereny latem suchutkie bardzo, ziemia mocno przepuszczalna, taki piasek, a zimą znowu jest wysoki poziom wody gruntowej, dlatego wziąłem dwie mieszanki, właśnie te, która jest tutaj na tereny podmokłe, a teraz jest, można powiedzieć, poza jakimiś tam małymi deszczami, to jest generalnie sucha pora u nas bardzo. Ona sobie dużo lepiej radzi tak naprawdę niż ta na tereny suche, choć w każdej z tych mieszanek te kwiaty się, można powiedzieć, w pewnym sensie powtarzają. I tak tutaj najgorsza ta łączka póki co, jak dla mnie najgorsza, wygląda w ten sposób. Jest trochę, to chyba zdaje się jest brodawnik, tak się to nazywa, ale to u nas występuje jakby tak, ojej, no dużo tego u nas jest na działce, występuje tego, to naturalnie u nas. Jest tego mnóstwo. Pojawiło się, słuchajcie, ja wam kilka rzeczy pokażę, może jak ktoś będzie bardziej ogarnięty ode mnie, to może odgadnie, co to jest. Na przykład to. <laughs> Nie no, żartuję, tego nie mieliśmy wcześniej. To wyrasta dopiero teraz, ale to jest właściwie jedna sztuka, którą tu widzę. I na tej łączce właściwie poza tym jeszcze tam jedna gryka wyrosła, to grykę to akurat jeszcze poznaję. Poza tym nie widzę tutaj nic nowego. Być może wy widzicie coś, co jest tutaj inne niż ogólnie u nas występuje. Przejdziemy dalej. Tu mamy tę <clears throat> mieszankę, tak zwana łączka kwietna. Mamy właściwie najwięcej z tego, co nam tu wyrosło. No sorry, ale akurat tu panowie robią u nas dach. Może być trochę głośno. No grykę jakby jestem w stanie rozpoznać, mam nadzieję. <laughs> Tutaj mamy takie coś, co jest nowe tam. Prawdopodobnie tego nie mieliśmy też wcześniej. Co tu dalej? Tutaj więcej tej gryki. I też takie koperkowe jakieś stworki wyrastają. Trochę tego, jeśli to dobrze rozpoznaję, że to jest brodawnik, to właśnie ten brodawnik, czyli taki czasami nazywany też mleczem. No i tutaj właściwie nic więcej też nie zauważam poza gryką i poza tymi kurna koprami jakimiś. Tu mamy tę mieszankę, która właściwie najładniej się prezentuje, chociaż cały czas jest to takie, no, skromne bardzo. Tych kwiatków nie mieliśmy w ogóle, to wam pokażę, a i tak zasłaniam. Coś takiego. Ja już miałem swój jakiś jeden typ, co to jest. I tu Również, natomiast wolę nie mówić, bo walnę jakiegoś babola i niechcący kogoś, że tak powiem, źle nauczę. Poczekajcie, przejdę z drugiej strony, bo jeszcze pojawiły nam się, myślałem, że też odgadnę, co to jest, natomiast kwiaty o podobnym kolorze i pokroju mamy kilka w tej mieszance, dlatego nie jestem jakby w stanie ja tego rozpoznać, po prostu się na tym nie znam. Chciałem zachęcić tylko jako laik, prostą metodą was zachęcić do tego, żebyście też sadzili. Oczywiście jak się tak siedzi i się jeszcze może zooma zrobi i pyknie zdjęcie, to wygląda jeszcze, że tak powiem, nie najgorzej może, tak? Na miniaturze może dam to zdjęcie, nie wiem. Aczkolwiek, no jakby wielkiego szału nie ma. Tu widzę, wyrastają kolejne tego typu rośliny, których u nas wcześniej na działce nie było. Też jakieś takie coś koprowate tam, dziwne. Tu. Tutaj ta roślinka. I tak one tu wyglądają. Troszeczkę się przebudziły na tej mieszance, która myślałem, że akurat będzie sobie najgorzej radzić, bo mówię, ta mieszanka jest na tereny podmokłe, a my mamy w tej chwili naprawdę tutaj duże susze. No czasem już pada teraz deszcz, ale generalnie jest teraz sucho. A tu mamy tę mieszankę dla pszczółek, niby miododajną taką, ta Bis Universe. Też najwięcej mamy tu gryki. Jeżeli na pewno to jest gryka, bo ja też względem tego, co u nas w zeszłym roku rosło, ale chyba jestem prawie że pewien, że to gryka. No i też różne takie jakieś takie koperki, panie. Co to, panie, jest? To ciężko mi jest powiedzieć. Tu też. Nie znam się na roślinach ozdobnych, na kwiatach. Żadnym nie jestem specjalistą. Niektóre rzeczy mogą być już tutaj u nas, które rosły, ale staram się pokazywać Wam te szczegółowo, które no, nie występowały wcześniej. I na razie powiem Wam, że jestem tak zawiedziony tym, bo oczywiście jak się popatrzy w ten sposób, że wszędzie jest dookoła skoszone, a od tej ładniejszej, powiedzmy, części łąk tutaj pokazując to, wydaje się, że trochę tego jest i że coś tam zaczyna żyć. Prawdopodobnie te kwiaty też w różnej porze kwitną, więc może jeszcze się obudzi tego więcej, no ale pytaliście się i miałem szczerą nadzieję, że pokażę Wam jakąś piękną łąkę, która będzie wspaniale się prezentować i zrobi wrażenie, natomiast no, na mnie też jakiegoś wielkiego wrażenia to nie robi, wręcz przeciwnie, jestem, można powiedzieć, zawiedziony. No i może przeczytam Wam jeszcze skład tej mieszanki, która wydaje mi się, że najlepiej sobie radziła, ale niestety musicie poczekać sekundę, odpalę sobie Ponieważ na tym całym naszym opakowaniu wszystko jest po łacinie, a ja już w ogóle nawet czytać za dobrze po łacinie nie będę wiedział jak. Tu mamy tak, arcydzięgiel litwor, ogórecznik, dzwonek ogrodowy, chaber bławatek, złocień właściwy, naparstnica purpurowa, pszczelnik mołdawski, jeżówka purpurowa, żmijowiec babkowaty i zwyczajny, gryka, lubczyk, komonica. Ja myślałem, że to komonica jest to żółte chyba. Melisa lekarska, lebiodka pospolita, facelia błękitna. To ostatnio mi bardzo polecacie, żebym wysiewał facelię, no to już to wysiałem. Szałwia lekarska, gorczyca biała i koniczyna krwisto-czerwona. Takie mamy tutaj gatunki różnych kwiatów niby wysiane na tej łące. Natomiast ja zauważam tak, to to żółte, to to grykę, to to fioletowe i parę tych takich koprów dziwnych i jakichś innych. O, tu coś rośnie kolejnego, a to to samo, to żółte chyba. No więc na razie to na mnie wrażenia nie robi wcale. Oczywiście można się tutaj też doczepić bardzo wręcz do techniki, jaką to było robione, bo ja nie twierdzę, że to było robione idealnie. Wszystko było tak robione na szybko i nie w tej porze co trzeba, nie o tej porze co trzeba, więc być może, że część kwiatów w ogóle obudzi się zbyt późno i tak naprawdę, nie wiem, na przyszły rok może dopiero zaczną tutaj rosnąć, a może przez to, że były wysiane późno, to padną, nie wiem. Widzę filmy pana Łukasza Łuczaja ostatnio z różnymi łąkami i on ma jakieś też mieszanki, więc polecam sobie może tam wejść, bo myślę, że u niego to się dużo lepiej prezentuje i lepiej się na tym zna, to zdecydowanie na pewno, no, ojej, nie ma w ogóle co porównywać. Natomiast no co, no chociaż trochę, tak? Troszkę się tu pojawiło zapylaczy przy tej gryce przede wszystkim, bo w zeszłym roku jak wysialiśmy poletko gryki, to tam tego mnóstwo latało, tak rano się weszło, to aż po prostu tumany tych owadów były. Tutaj jest jak jest, jest cienko moim zdaniem, chyba że wy macie inne zdanie i uważacie, że to jeszcze podrośnie, jeszcze się rozwinie, to podnieście mnie trochę na duchu, bo no szkoda troszkę mi jakoś, tak nie wiem, no zdaje mi się, o motylek koło mnie lata, zdaje mi się, że mogłoby być lepiej, no ale jest jak jest. Będziemy dalej obserwować i jak się coś tutaj zmieni, to zdam następne relacje, bo do tej toście mnie zmusili swoimi pytaniami, bo ja nie byłem naprawdę chętny. Mówię, jeśli ktoś ma takie samo zdanie jak ja, że to tak kiepskawo wygląda, no to wiecie dlaczego nie chciałem jeszcze pokazywać, tylko dać temu szansę, bo wiadomo, że jak się piękną łąkę pokaże, To bardziej to zachęca ludzi do siania, a jak się pokaże takie nie wiadomo co trochę, no to może nawet zniechęcić, nie wiem, ale ja stwierdziłem, że już będę szczerze pokazywał prawdę, jak to jest. No i tyle chciałem rzec. Mam nadzieję, że jeszcze coś tam się nam pokaże, ale grzeje w ten czajnik. Do zobaczyska, mam nadzieję, w trochę bardziej ukwieconej łące za jakiś czas. Pa, pa.